Cześć, z tej strony Piotr. Witaj w kolejnej części mikro e-marketingu. W tym odcinku pokażę Tobie, w jaki sposób stworzyć bardzo prosty baner na YouTube oraz wytłumaczę, dlaczego on jest tak bardzo, tak bardzo ważny. Więc jeżeli interesuje Ciebie temat marketingu w internecie, jeżeli interesuje Cię temat, jak poprawić Twój kanał na YouTube, pomyśl o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i być na bieżąco, ponieważ dzielę się tutaj regularnie właśnie tą wiedzą. Ok? Więc dlaczego akurat baner? I dlaczego on jest tak ważny? Nie wiem, czy widziałeś mój wcześniejszy baner, bo po prostu to nazwa mojego bloga, dopóki nie uświadomiłem sobie po prostu, że to jest błąd. Zadaniem numer jeden banera jest oczywiście to, aby poinformował on Twoich widzów o tym, o czym jest Twój kanał. I teraz zadam Ci pytanie, o czym jest mój kanał, kiedy patrzysz na mój baner? I pewnie od razu odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta, bo jest napisane zarabianie w internecie, kryptowaluty, marketing. To jest to, o czym jest mój kanał. O czym jest Twój kanał? Czy może jest o gotowaniu, czy może jest o, nie wiem, diecie wegetariańskiej, może jest o siłowni, może jest o bieganiu, może jest o wędkowaniu, o czymkolwiek. Poinformuj swoich widzów w prostej sentencji, albo w takich, jak u mnie widzisz, wypisanych, albo, co też działa fajnie, w postaci jednego pytania, czyli jak jeździć konną, tak? Albo jak łowić skutecznie ryby, jak zarabiać w internecie. To też działa lub coś takiego działa. Mega, mega istotne, żeby przekaz był prosty i Twój widz w jednej sekundzie wiedział, o czym jest Twój kanał, żeby po prostu nie tracił swojego czasu na dowiadywanie się z filmów i po pięciu minutach znajdzie, yy, po prostu będzie sfrustrowany, że jest tam, gdzie nie chce być i nie powinien być i w ten sposób też będzie obniżał Twoje statystyki, ale też Twoje zasięgi, bo to te, też jest mega, mega ważne. Będziemy o zasięgach mówić w kolejnych odcinkach. Ok, więc przechodzimy do baneru. Bardzo prosta sprawa. Klikamy tutaj te, ten aparacik, żeby dodać, żeby zmienić, żeby dodać. I jest te, wchodzimy w Select Photo from your, from your computer i wchodzimy na... Ok, więc wchodzimy, wchodzę sobie w baner. Tutaj są moje banery, które wcześniej przygotowałem. Jak widzisz, jest siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Po prostu kilka razy zapisywałem różne ustawienia banera, tak żeby zoptymalizować to do różnych urządzeń. I o tym też zaraz będę mówić. Ok, więc wybrałem tło czarne, miałem to samo na białym, wybrałem tło czarne. Klikamy otwórz. Tutaj od razu Ci pokażę, o co chodzi. Jest mega, mega ważne. Musisz się upewnić, że Twój baner jest kompatybilny z YouTube'em przede wszystkim. Tak jak widzisz tutaj, idealnie, litery nie są nigdzie poucinane, jest w miarę symetrycznie. Te każdy element jest tu, gdzie powinien być. Na telewizorze, może się zdziwisz, ale dwa do trzech procent Twoich widzów jest właśnie, w, ogląda Ciebie na telewizorze. Są to statystyki, które możesz sobie sprawdzić, o których też będziemy mówić w kolejnych wideo. Więc patrząc na to, co się wydarzyło w ostatnich latach, jest tendencja na to, że ludzie traktują YouTube'a jako telewizję samą w sobie, jako źródło rozrywki, jako źródło nie wiem, nawet oglądania różnych wideo, informacji. Więc coraz więcej ludzi idzie na YouTube'a z telewizji, ok? I traktuje, wiadomo, mamy też Smart T V dzisiaj, jest to dużo, dużo prostsze. I co najważniejsze, komórka. Tutaj też tutaj słabo widać być może u Ciebie, ale jak widzisz, także napis, postarałem się, aby napis był w całości. Potem, potem jeszcze pokażę Ci dokładnie, jak to wygląda na telefonie i dlaczego jest tak ważne. Właściwie od razu Ci powiem, dlaczego jest tak ważne. Telewizja to jest jakieś około trzy procent osób, które Ciebie ogląda. Niewielki procent jest na tabletach. Jakieś pięćdziesiąt procent ogląda Ciebie na komputerze, na laptopie, na komputerze stacjonarnym, a około czterdzieści do czterdziestu trzech procent ogląda Ciebie na telefonie. I znowu może jesteś zaskoczony, ale dlatego jest tak ważne, żebyś zoptymalizował swój baner także i w ogóle nie tylko baner na YouTubie, ale w innych miejscach także do telefonu. Jeżeli nie myślisz w kwestiach, żeby Twoje wideo były fajnie wyglądały na telefonie komórkowym i nie sprawiały kłopotów ludziom na telefonie komórkowym, to myślę popełniasz błąd. Ja te błędy robiłem, jestem w trakcie właściwie ich poprawiania, ponieważ też dość niedawno zrozumiałem o tym, no, zrozumiałem to, dlaczego to jest tak ważne, więc mam nadzieję, że to wideo pomoże Ci uniknąć tych błędów, które po prostu ja robiłem przez ostatnie miesiące. Ok, dobra, więc lecimy. Gdzie zrobić taki baner i w jaki sposób zrobić to mega, mega prosto. I znowu oczywiście canva kropka com. Mówiliśmy o tym już na jednym z, z wideo, wracamy do niego dzisiaj, pokażę Ci dodatkową opcję, która wcześniej nie było. Wtedy był prosty tutorial podstawowy. Tutaj dowiesz się kilku, a, kilku dodatkowych rzeczy, a jeżeli jeszcze nie widziałeś odcinku o Canvie, pojawi się teraz link tutaj na górze, więc zachęcam Cię, żebyś spauzował wideo, obejrzał sobie tamten, tamtą część i będziemy mogli przejść dalej. Ok, więc wybieramy, jak widzisz, możesz zrobić create, jak klikniesz Create Design, wyskakują różne opcje i mamy od razu gotowce YouTube Channel Art. Ok, możemy zrobić swój custom, custom, tak, czyli po prostu pozmieniać po prostu tysiąc różnych rzeczy, jednak YouTube Channel Art jest w stu procentach wystarczający, żebyś Ty mógł znaleźć bardzo fajne i ciekawe projekty dla siebie. Więc klikamy. Jak widzisz, pojawiają się po lewej stronie wzory, które są gotowe. Większość z nich tutaj jest za free, są też płatne, ale tym się na obecną chwilę nie przejmuj. Powiedzmy, że chcesz zrobić swój kanał na tle... Hmm, może weźmy to. Okay, możesz sobie przyciągnąć i OK. I to właściwie mógłbyś użyć już jako swój baner, jeżeli ten kanał byłby o grach, to byłby całkiem fajny baner. Jedyne, co musiałbyś zrobić, to zmienić, myślę, miejsce tego, e, zdjęcie tego pana, być może na swoje, a być może nie, może to jest fajne. I teraz co fajnego możesz tutaj zrobić? Oczywiście podstawowa sprawa to są zmiany czcionki, zmiany koloru czcionki, wielkości czcionki, tak możesz tutaj się po prostu pobawić. Ten napis Ten i ten mniejszy są oddzielne. Możesz je skasować, możesz je powiększyć, pomniejszyć. Ok? Opcji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zachęcam do, Cię do tego, żebyś Ty się pobawił tym, ponieważ raz, że to jest frajda, dwa, większa satysfakcja na sam koniec. Oczywiście użyj odpowiednich dla Ciebie kolorów. No tu mamy akurat białe, możesz zrobić żółte tło i tak dalej, i tak dalej. Bawimy się, bawimy się po prostu i próbujemy różnych, różnych opcji, tak żebyś po prostu znalazł, co jest odpowiednie dla Ciebie. Ok, kolejna bardzo ważna rzecz, bardzo ciekawa rzecz, to jest to, jak możesz zmodyfikować trochę bardziej pod siebie, czyli na przykład wrzucić tutaj swoje zdjęcie. Moim zdaniem warto to wrzucić swoje zdjęcie, bo no koniec końców, jeżeli jesteś osobą, która, mówiąc tutaj o marketingu w internecie, no jak wiadomo, jest to mikro e-marketing, tak, nazwa tej serii, nazwa tej playlisty, więc jeżeli jesteś osobą, która robi marketing gdzieś w internecie, no jednak chcesz, żeby ludzie kojarzyli Ciebie, ok? Więc poznali Ciebie też, więc warto, żeby tutaj znalazło się Twoje zdjęcie. Więc co należy zrobić? Klikasz Uploads, klikasz Upload Your Own Images i najpierw dodajesz do Canvy, na Twoje konto do Canvy, dodajesz swoje różne zdjęcia. Ok, jak widzisz, są tu moje zdjęcia profilowe, są tu zdjęcia w tle, są tu jakieś znaki, znaczek subskrybuj, który też możesz zobaczyć. Fajnie, cyk, i możesz sobie tutaj go przeciągnąć. To za chwilę. Dobra, i teraz fajna rzecz, jeżeli chcesz tylko zmienić ten obrazek w środku, akurat w przypadku tej jednej grafiki, którą tutaj mamy, zauważ, wystarczy, robię hop i zobacz, już jestem w środku i wygląda to zupełnie, zupełnie inaczej. I teraz mega ważna rzecz, którą musisz zrozumieć, to w jaki sposób ustawić litery i w jaki sposób ustawić swoje zdjęcie, tak, aby, abyś był dobrze widoczny na wszystkich urządzeniach. Ok? I zauważ, tu jest coś takiego fajnego. Jeżeli przesuwasz różne elementy na kanwie, pojawiają się linie symetrii. Ok? I zauważ, tutaj cyk. Widzicie tu linię po środku? Przechodzącą przez moje zdjęcie, jest to linia, która wyznacza idealnie środek waszego banera. I teraz linia, która jest tutaj o z góry, wyznacza środek w pionie także twojego banera. Jest to mega, mega ważne. Dlaczego? Ponieważ jeżeli chcesz zoptymalizować swój baner, żeby pasował na telefony komórkowe i na, na laptop, komputer, czyli co przynosi dziewięćdziesiąt ponad procent Twoich viewersów, więc zdecydowaną część powinieneś mieć po prostu to naprawdę zoptymalizowane. Jak widzisz, dla telewizora opcja, czyli ta pełna u mnie, no nie jest jakaś super fajna, nie ma tu jakiś fajny grafik, na tym też popracuję. Zależało mi jednak na tym, żeby zrobić grafikę bardzo bardzo kompatybilną z komórką i z komputerem. W tym celu upewnij się, że tutaj te wszystkie grafiki, jakie masz, są po środku. Kolejne napisy także po środku i zauważ mniej więcej, to jest znowu metoda prób i błędów. Jak widzisz, miałem dziewiętnaście różnych banerów, zanim zrobiłem ten, a to tylko dlatego, że przesuwałem dosłownie po centymetrze w jedną, w drugą stronę, żeby po prostu dopasować baner do telefonu komórkowego i do, do laptopa. Trochę zabawy jest, ale warto to zrobić. Myślę, zajmie Ci to godzinkę, może dwie, ale naprawdę mega, mega ważne. Robisz to tylko właściwie raz, być, chyba że później będziesz chciał sobie swój baner zmienić. Więc to jest mniej więcej taki wyznacznik, gdzie od razu możesz się tym zasugerować, w którym miejscu powinno to być. Ok, więc tu ja już widzę na przykład, że ten napis, ten napis jest po prostu za duży i by, będzie wychodził poza, ale ten napis już nie. Ok, tak samo moje zdjęcie już nie. I mniej więcej o tutaj i mniej więcej tutaj wiem, że to jest opcja, wersja na komórki. Znowu metodą prób i błędów, jeżeli robisz, dochodzisz do momentu, gdzie już masz, ok, tutaj mały guzik subskrybuj, tak żeby był widoczny. Ja sobie dałem strzałki w dół, ponieważ nowa osoba, kiedy przychodzi na, na kanał, tutaj może po prostu zasubskrybować mój kanał, a jeżeli jesteś osobą, która już nie subskrybowała, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Więc tak to wygląda, ok? Więc jest wszystko mniej więcej na środku, robisz download, format P N G, download pojawia się w Twoich pobranych, następnie wracasz sobie na YouTube'a, klikasz to zdjęcie, dodajesz je, ok? Czyli wchodzimy tutaj, ja dodaję zdjęcie numer dziewiętnaście, czyli właściwie to jest to samo, które ja mam i upewniasz się, że na laptopie, na desktop, tak, jest wszystko widać jak na dłoni i na komórce przede wszystkim. No telewizor zawsze będzie ok, bo to właśnie to jest cały ekran, który właściwie widzisz w Canvie. To, co tutaj widzisz, to wszystko jest, pojawi się na telewizorze. Natomiast komórka i y, kanał YouTube na y, laptopie czy komputerze, zauważ, wygląda właśnie tak. Więc mega, mega ważna sprawa, żebyś się upewnił, że nic nie wychodzi za linię, że wszystko widać i jest po prostu... I znowu, klucz całego tego wideo jest to bardzo prosta informacja do Twoich widzów, o czym jest ten kanał. Czyli o czym jest ten kanał, pyk, dajesz po prostu konkretny tekst, jakieś swoje zdjęcie, czyjeś zdjęcie. Już no, znowu, Twoja wyobraźnia będzie tutaj a, po prostu tylko Ciebie ograniczać, ok? Więc y, Więc to tyle. Mam do Ciebie prośbę. Daj, jeżeli jesteś osobą, która prowadzi kanał na YouTube, zaczyna lub myśli i masz założony kanał na YouTube, proszę Ciebie, zostaw link do swojego kanału, będziesz mógł też w ten, ten sposób oczywiście się pokazać innym, ponieważ inne osoby będą mogły kliknąć, też zobaczyć, wejść i być może zasubskrybować Twój kanał, więc zachęcam Ciebie, żebyś zostawił w komentarzu link do swojego kanału YouTube i bardzo chętnie w każdy ten link wejdę i później sprawdzę, jak się poprawił Wasz baner. Ok? Mam nadzieję, że to wideo będzie, moim celem jest, żeby to wideo było przydatne przynajmniej dla jednej osoby. Jeśli będzie dla więcej, będzie mega, mega super, ja będę mega, mega szczęśliwy. Więc jeżeli chcesz, zachęcam Cię, żebyś zostawił link do swojego kanału na YouTube w komentarzach i później po prostu chciałbym zobaczyć, jak wygląda ten progres i jak wygląda Twój, Twoja grafika. Bo uwierz mi, ja nie jestem tu żadnym grafikiem, moim zdaniem moja grafika jest bardzo, bardzo słaba, nie jestem w tym dobry, ale postanowiłem trochę się w tym po prostu pobawić i da się to zrobić, no myślę, na przyzwoitym poziomie. Nie jestem z tego w stu procentach zadowolony, ale jest to na przyzwoitym poziomie, ok? Być może masz do tego żyłkę, być może, jak to, jak to się mówi, tak? Masz do tego jakiś dryk i dla Ciebie wyjdzie to dużo, dużo lepiej. Więc mam nadzieję, że było to dla Ciebie wideo pomocne. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A póki co, trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!